Cześć wszystkim, dzisiaj mam dla Was recenzję noża od marki Dulotec, model K901. Nóż przychodzi w czarnym, nylonowym etui na zamek błyskawiczny. Tak jak powiedziałem już wcześniej, lubię tego typu rozwiązania. W środku ulotka producenta, ściereczka do noża, no i sam nóż. Długość całkowita 20 cm, długość głowni 8,2 cm, grubość głowni 3,1 mm. Stal głowni to M390, czyli wysokiej klasy austriacka proszkowa stal nierdzewna, hartowana pomiędzy 60-62 Hz. Doskonale trzyma ostrość, uwielbiam tą stal. Szlif płaski. Można dostrzec pewne podobieństwo do głowni noża marki Lion Steel, mam tu na myśli model Rock. Wykończenie w satynie. Na głowni nazwa firmy Dulotec i stali M390 oraz modelu K901. Blokada to button lock, otwieranie za pomocą dwustronnego kołka lub przycisku. Nóż chodzi na łożyskach. Rękojeść to połączenie tytanu oraz włókna węglowego. Klip z tytanu, otwór na linkę lub parakord. Podsumowując, doskonałej jakości nóż, starannie wykonany i topowe materiały takie jak tytan czy stal M390. Bardzo lekki, choć na takiego nie wygląda. Jest to mój pierwszy nóż z blokadą typu button lock i jestem zachwycony. Wielokrotne otwieranie i zamykanie, można się od tego uzależnić, tak jak machaniem balisongiem przez te magiczne dźwięki. Bez wątpienia wyróżnia się na tle noży, które posiadam. Nie jest to automat, ale daje możliwość szybkiego rozłożenia, użycia i schowania jedną ręką. Otwierasz, przecinasz i zamykasz. To tyle w tej recenzji, dzięki za oglądanie.